Ha, więc odwiedzasz gorące źródła pana Rzymu? No więc czy trochę ci nie po drodze, gdy odwiedzasz mój kraj?
Ne, wiesz, to jest okej, jakby to jest w połowie służbowe, w połowie wakacje, no wiesz, jak to jest.
Ach, no to okej.
Ej, Japonia, bo ty jesteś w sumie fanem gorących źródeł, no nie? Ale to trochę zabawne, że nawet zwierzęta u ciebie biorą takie kąpiele, no nie? Nie masz zamiaru założyć, wiesz, ręcznika na głowę jak w anime?
Wiesz, w sumie to w tych czasach tego nie robimy. A z tymi zwierzętami to wiesz, to trochę taki sezonowy fenomen w moim domu. Wiesz, w folklorze jest dużo o zwierzętach, jak i o gorących źródłach. Wiesz, na przykład jeśli zwierzę pojawia się na drodze osoby, która zajmuje się gorącymi źródłami, no to wiesz, to jest coś w stylu, że mu dziękuję. No albo jeśli kota uleczą gorące źródła.
Ne, jestem ciekaw, czy wiesz, twoje gorące źródła są jakieś magiczne, że jak do nich wejdziesz, to już od razu się w nich zakochasz? O, zobacz, coraz więcej zwierząt przychodzi. Wow, okej, tam jest jakieś dziwne.